Giganci rosną, a malutcy biednieją. Tak w skrócie wygląda giełda w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czy to już jest bańka? Czy opłaca się w tym momencie czekać, aż cała giełda zanurkuje, aby kupić taniej? A może na odwrót? I to dopiero początek złotej ery. W tym filmie pokażę najpopularniejsze wskaźniki, które mówią, czy zbliża się bessa, korekta, czy może jednak można spać spokojnie. Zapraszam. Na początek powiem, że analizuję dane z U S A. A to dlatego, że to gigant gospodarczy, a przede wszystkim giełdowy. Wystarczy spojrzeć na mapę kapitalizacji rynkowej, gdzie Stany Zjednoczone są większe niż wszystkie inne kraje razem wzięte. Zatem zacznijmy od pierwszego i najczęściej omawianego wskaźnika, czyli krzywej dochodowości obligacji. Pierwsze teorie na ten temat powstały jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku, dlatego jest on tak mocno ugruntowany w psychice inwestorów i tak często cytowany. Jak go liczymy? Bierzemy aktualne oprocentowanie dziesięcioletnich obligacji skarbowych i odejmujemy od niego oprocentowanie dwuletnich lub trzymiesięcznych obligacji. W zdrowej gospodarce im dłuższy jest czas wykupu obligacji, tym wyższe oprocentowanie, bo zakładamy wzrost gospodarczy, wzrost inflacji i tym podobne. W takiej sytuacji mówimy o normalnej krzywej dochodowości. Problem pojawia się, gdy największe instytucje finansowe, takie jak banki i fundusze inwestycyjne, zaczynają masowo skupować obligacje te dziesięcioletnie, bo są przekonani, że za kilka lat i tak będzie recesja, bank centralny zetnie stopy procentowe prawie do zera i przez wiele lat i tak będzie tanio. A im większy popyt na obligacje, tym ich stopa zwrotu maleje. W takiej sytuacji mimo wszystko lepiej dzisiaj kupić obligacje czteroprocentowe na dziesięć lat, niż zostać z pięcioprocentowymi na dwa lata, a potem przez następne osiem lat kupować obligacje na powiedzmy dwa procent. Zatem inwersja krzywej oznacza, że najwięksi gracze na świecie stawiają miliardy dolarów na to, że niedługo będzie kryzys i stopy bliskie zera. No i niestety w dużej mierze to samo spełniająca się przepowiednia, która bardzo często sama tworzy ten czarny scenariusz. Możemy to zauważyć w danych historycznych. Prawie za każdym razem, gdy obligacje dziesięcioletnie były tańsze od dwuletnich, po kilku miesiącach przychodziła recesja. Jedynym wyjątkiem jest tutaj końcówka lat osiemdziesiątych, kiedy to doszło do dużej korekty na rynku akcji, ale nie było recesji. A jak to wygląda dzisiaj? Obligacje dziesięcioletnie już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaczęły przynosić mniejszy zysk niż te dwuletnie, a dodatkowo obecna inwersja jest najdłuższa w historii. Powrót do normalnej krzywej rozpoczął się w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co to oznacza dla nas? Historycznie po tak długiej i głębokiej inwersji recesja przychodzi średnio po około roku, czyli może przyjść w ciągu kilku najbliższych miesięcy. Kolejny równie wiekowy wskaźnik to miedź złoto. Obliczamy go tak samo prosto, jak go wymawiamy, czyli dzielimy wartość miedzi przez wartość złota. Czemu akurat te dwa surowce?
Bo to dwa końce gospodarczej huśtawki. Miedź to najbardziej przemysłowy metal na świecie. Używa się go praktycznie wszędzie, w budownictwie, w elektronice, a ostatnio szczególnie w samochodach elektrycznych. Kiedy gospodarka przyspiesza, popyt na miedź rośnie szybciej niż podaż, więc jej ceny idą w górę. Z drugiej strony złoto jest uznawane za taki pieniądz strachu. Kupowane jest, gdy ludzie boją się o inflację czy konflikty. Gdy gospodarka spowalnia i popyt przemysłowy spada, miedź tanieje, a ludzie powoli zaczynają wykupować złoto. W tym wskaźniku trudno jest ustalić konkretne poziomy ostrzegawcze. Bardziej chodzi o ocenę kierunku cyklu gospodarczego. Kiedy rośnie, to znak ożywienia. Miedź jest wtedy potrzebna na tu i teraz. Gdy natomiast wartość wskaźnika spada, oznacza to hamowanie inwestycji i ucieczkę kapitału w stronę bezpiecznego złota. Ten wskaźnik jest o tyle ciekawy, że nie da się go zafałszować polityką pieniężną ani manipulacją księgową spółek. Po prostu miedź mówi, jak naprawdę wygląda gospodarka, a złoto, jak bardzo ludzie się boją. Jeśli spojrzymy na historię, to możemy zauważyć, że spadki tego współczynnika korelowały z bessą na rynku. Nie jest to pewnik, ale znak, że rynek się boi. A co ten wskaźnik mówi nam teraz? Że ludzie się boją i wykupują złoto na potęgę, a wskaźnik jest najniższy w historii. To nie jest najlepszy prognostyk, ale nie mówi też, że zaraz wszystko runie. Ostatnim wskaźnikiem na tej liście jest dywergencja akumulacji dystrybucji. Brzmi bardzo skomplikowanie, ale w gruncie rzeczy jest on bardzo prosty. Mówi nam, czy za wzrostem lub spadkiem indeksu stoi cała giełda, czy tylko kilka wielkich spółek. Liczymy go banalnie prosto. Sprawdzamy, ile spółek na danej giełdzie zaliczyło wzrosty poprzedniego dnia, sumujemy je, a odejmujemy te, które zaliczyły spadki. Kolejnego dnia powtarzamy tą samą czynność, dodając także wyniki z dnia poprzedniego. W ten sposób tworzy nam się linia akumulacji dystrybucji, w skrócie linia A D. Musimy ją jeszcze sparować z jakimś szerokim indeksem, na przykład S and P pięćset, i kiedy indeks robi nowe szczyty, a linia A D nie, to znaczy, że wzrosty notują już tylko największe spółki. Jest duże ryzyko na bessę w ciągu trzech do dwunastu miesięcy. Lub indeks spada, a linia A D robi nowe szczyty, to znaczy, że rynek się wzmacnia i widać już koniec bessy, a początek nowej hossy. Może być też tak, że linia A D spada o więcej niż piętnaście procent od swojego szczytu. Wtedy szeroki rynek jest już w ukrytej bessie, a sam indeks dołączy do spadków w ciągu miesiąca do sześciu miesięcy. A jak wygląda to w obecnej sytuacji? Linia A D złapała pierwszą zadyszkę już rok temu. Od tamtej pory idzie stosunkowo poziomo. Natomiast dopiero końcówka dwa tysiące dwudziestego piątego roku daje delikatne odbicie w górę. Indeks S and P pięćset także wyhamowuje, przeplatając szczyty drobnymi korektami.
Patrząc zatem na cały rok, powiedziałbym, że zaraz runie. Ale ostatnie tygodnie sprawiają, że nie jest to aż tak oczywiste. Podsumowując, trzy stare, sprawdzone wskaźniki, które od dekad ostrzegają przed dużymi ruchami na giełdzie, właśnie świecą na pomarańczowo. Krzywa dochodowości po najdłuższej inwersji w historii wróciła do normy, ale historia mówi, że po tak długim odwróceniu recesja i tak lubi przyjść w ciągu kilku, kilkunastu miesięcy. Na razie mamy remis. Sygnał wciąż żyje, ale nie jest tak jednoznaczny jak rok temu. Stosunek miedzi do złota spadł do bardzo niskich poziomów, a przemysł słabnie mimo dużego w teorii zapotrzebowania na miedź. Dodatkowo ludzie znowu kupują złoto na potęgę. Wskaźnik akumulacji dystrybucji od roku porusza się w linii poziomej, podczas gdy S and P pięćset wciąż próbuje nowych rekordów. Rynek nadal jest napędzany przez wąskie grono największych firm, co może w perspektywie kilku miesięcy wywołać większą korektę. Czy to oznacza, że jutro walniemy o trzydzieści procent w dół? Nie. Czy to oznacza, że można dalej kupować akcje A I i myśleć tylko o zyskach? Też nie. Te trzy sygnały razem wzięte mówią jedno. Ryzyko jest teraz wyższe niż kiedykolwiek w tej hossie. Nie trzeba panikować i sprzedawać wszystkich akcji, ale warto rozważyć zmniejszenie ilości akcji spółek technologicznych. A kiedy przyjdzie korekta, dobrze trzymać więcej gotówki albo krótkoterminowych obligacji, aby mieć kapitał do zainwestowania, kiedy znowu będzie tanio. Warto przemyśleć także zwiększenie udziału złota w portfelu. Ciekaw jestem, jakie jest Twoje zdanie na to, co się stanie z giełdą w ciągu najbliższych miesięcy. Zapraszam więc do komentowania. No i dzięki za obejrzenie. Zachęcam też do lajkowania, bo to bardzo pomaga mojemu kanałowi. Cześć!